Lecę, bo życie jest złe. Czy są pieniądze, czy nie? Lecę, bo wolność to...
Witam. Jesteśmy właśnie w pokoju numer 110.
W którym przeprowadzimy wywiad z Michałem Dudkiem, pseudonim Duduś z Dębicy.
Pływak. Jest on żabkarzem. Bardzo wysokiej światowej klasy.
Rozmiar stopy 44.
Rozmiar bica 64.
Rozmiar klaty 115.
A oto i on.
Oto i Michał Dudek. Michale, powiedz nam, czy istnieje miłość?
<laughs> Ej, Rzyman, weź im to puść jeszcze raz.
Patrz, głosu nie mają. Dobra. Ej, dobra, jest mi trochę ich żal. Może im powiem prawdę, co?
No dobra, Rzyman, powiedz im.
Dobra, to mówię wam prawdę. Słuchajcie. Jest to tylko zapowiedź wywiadu z Michałem Dudkiem, który ukaże się w najbliższy weekend.
Tak, a więc wyczekujcie naszego filmiku na stronie na Facebooku i do zobaczenia.
Bajo.
Nie no, Rzyman, zapuść im coś więcej.
No dobra, macie taki gadżet. Michał, z czym ci się kojarzy słowo prikos?
Prikos?
Tak szybko, po prostu pierwsze skojarzenie prikos.
Prikos skojarzyło mi się z prikazem, czyli z przekazem, ale w takiej gwarze. Ale z drugiej strony, jak pomyślałem prikos, to od razu wyobraziły mi się góry, łąka i taka koza.
Dziękuję bardzo, Michał, za wywiad i do zobaczenia.
Dziękuję wam bardzo. Również.
Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie, bo...